Witam Państwa serdecznie, Paweł Szczepanik, szkolenia z inwestycji giełdowych. W dzisiejszym nagraniu spółki, które widzimy na ekranie. Materiał nagrywam o ósmej czterdzieści pięć, zatem notowania z pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego. A M L po obronie wsparcia na pięćdziesiąt dwa czterdzieści dwa, sygnał kupna na systemie Q po sześćdziesiąt dwadzieścia w trakcie sesji. Najdalej postawiony stop loss na koniec miesiąca pięćdziesiąt siedem dwadzieścia cztery. Wstawiony do systemu w krótszej ramie to pięćdziesiąt sześć czterdzieści. Jeden z rekordów pytań na poniedziałkowym omówieniu rynku online. Nic dziwnego, skoro target na A T T to pięćdziesiąt jeden, a obecna cena to trzydzieści sześć czterdzieści sześć. Będzie co będzie, ale jesteśmy na sygnałach kupna z najdalej postawionym stop loss na trzydzieści jeden pięćdziesiąt dziewięć end of M lub wstawionym do systemu na trzydzieści dwa siedemdziesiąt siedem. Sygnał sprzedaży na B L R wszedł po siedemnaście pięćdziesiąt cztery i na razie brak sygnałów na odwrócenie. Sygnał kupna na J S W z najdalej postawionym stop loss na trzydzieści siedem sześćdziesiąt pięć już jest w grze. W ramie tygodniowej wstawiony do systemu na poziomie trzydzieści trzy czterdzieści jeden. Target pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt sześć. Z poziomu dwadzieścia jeden dwadzieścia dziewięć powinno zacząć zawracać HUGE. Praktycznie brak jakichkolwiek potwierdzeń, ale statystycznie i teoretycznie to powinien być dołek lub jego okolice. Transakcja tylko dla handlujących uznaniowo. Sygnał sprzedaży na P L W w naszym systemie wszedł po pięćset osiemnaście i brak sygnałów na odwrócenie. W przeciwieństwie do M O N, który jest już na sygnałach kupna ze stop loss na dwa pięćdziesiąt dziewięć na koniec miesiąca lub wstawionym do systemu stop loss katastroficznym na poziomie dwa trzydzieści jeden. Systemowa sprzedaż z C C C po sto dwanaście trzydzieści. Brak układu do kupna. Jeśli zejdzie do sześćdziesięciu, to się warto z kupnem podłożyć. Odpowiedź prawidłowa na ostatnio zadane pytanie to B. I kolejne pytanie z cyklu Sprawdź swoją wiedzę. I na zakończenie motto dnia: inwestorzy chcą podążać za tłumem, ponieważ pragną poczucia bezpieczeństwa i dlatego kupują wysoko, a sprzedają nisko. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do kolejnego nagrania.